Kolejne zadanie z wykaż, że, ale podany jest tutaj rysunek i ta cała treść tak naprawdę jest narysowana. Jest wszystko zaznaczone na tym rysunku. To, co macie wykazać, to, że kąt alfa, który jest też na tym rysunku tu w tym miejscu, to sto osiemdziesiąt odjąć dwa beta. Mam nadzieję, że wszyscy pamiętają, że jeśli jest promień, a tutaj jest promień na przykład tego okręgu i tu jest także promień, to kąt między promieniem a styczną zawsze jest kątem prostym. W takim razie ten kąt, który teraz zaznaczam na niebiesko, to będzie nic innego jak od dziewięćdziesięciu stopni odjąć zaznaczony kąt beta. Ponieważ trójkąt, który w tej chwili zaznaczę na zielono, jest trójkątem równoramiennym, w takim razie także ten kąt jest równy dziewięćdziesiąt odjąć beta. No idąc tym tropem, w takim razie kąt przy wierzchołku R to musi być nic innego jak od stu osiemdziesięciu odjąć te dwa kąty, czyli dwa razy po dziewięćdziesiąt stopni odjąć beta. I teraz popatrzcie, troszeczkę to przekształcę, czyli mamy sto osiemdziesiąt odjąć sto osiemdziesiąt i plus dwa beta. Czyli okazuje się, że ten kąt ma miarę dwa beta, czyli nasz kąt przy wierzchołku R to dwa beta. Dalej popatrzmy, w drugim okręgu jest ta sama sytuacja, tu jest także jakiś promień, nazwę go teraz wielką literką R, czyli kąt między tym promieniem a styczną jest znowu kątem prostym. Pamiętamy, że suma wszystkich kątów w czworokącie jest równa trzysta sześćdziesiąt, czyli w tej chwili dodam ten nasz kąt alfa, ten kąt przy wierzchołku R, który jest równy dwa beta oraz dwa kąty proste i zapiszę, że to ma być równe trzysta sześćdziesiąt stopni, czyli alfa plus dwa beta plus dwa razy po dziewięćdziesiąt stopni musi być równe trzysta sześćdziesiąt stopni. Stąd otrzymujemy, że alfa plus dwa beta jest równe trzysta sześćdziesiąt odjąć te sto osiemdziesiąt, które wyszło w wyniku dwa razy dziewięćdziesiąt. Czyli alfa plus dwa beta to jest sto osiemdziesiąt. Po przeniesieniu dwóch beta na stronę drugą otrzymacie, że alfa to sto osiemdziesiąt minus dwa beta, a to trzeba było udowodnić. Koniec dowodu. Jeżeli Ci się podobało, liczę na Twojego lajka i suba.